Witajcie, witam Was na kanale W drodze do domu i kolejny odcinek z serii Auto na dojazdy do pracy, w którym prezentuję i testuję samochody, szczególnie pod uwzględnieniem tematu właśnie jak nadają się na dojazdy do pracy, na taką po prostu codzienną jazdę. A dzisiaj na tapecie Ford Fiesta szóstej generacji po lifcie, słuchajcie, z tymi takimi światłami innymi, wybłuszynymi. O, z przodu się zmieniły światła na takie bardziej, tutaj są takie zaokrąglone, nie wiem, może się to podobać. Widocznie inżynierom Forda się to podobało. No i z tyłu mamy takie światła, o, też takie, wcześniej były takie bardziej pionowe, teraz zrobili takie okrągłe, no żeby to po prostu jakiś design. W pięciodrzwiowym nadwoziu, a więc bardzo funkcjonalnym nadwoziu, segment B, e, można powiedzieć, że jedna z ikon tego segmentu Ford Fiesta szóstej generacji, ale produkowana w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące osiem, ale uwaga, jeżeli macie takiego Forda, właśnie sobie kupiliście albo zamierzacie kupić, to często on czasami na przykład w katalogach z częściami występuje jako M K pięć też. Bo to u Forda zawsze było wszystko pokręcone, wiecie, było milion odmian yy, tego, na przykład Escorta, Mondeo i tak dalej. Nikt do końca już nie wie, która to jest w ogóle wersja. Yy, my tu mamy dwa tysiące siódmy rocznik poliftową, yy, dlatego że yy, myślę, że wciąż jest to dalej aktualny samochód, jeździ tego sporo i na pewno wielu z Was, zastanawiając się na przykład nad jakimś takim autkiem na dojazd do pracy, szczególnie po mieście, szczególnie na krótkich dystansach, pewnie zastanawiacie się właśnie nad Fordem Fiestą, więc chciałem się z Wami podzielić z tym, jak taka Ford Fiesta wygląda w środku, jak jest użyteczny, jak jest ergonomiczny, jaki ma tutaj silnik, jak on się spisuje i sam samochodem jak się w ogóle jeździ i też co się psuje, jakie są koszty utrzymania takiego samochodu. Zaczynamy od silnika. Mamy tutaj jeden trzy i jest to najczęściej występująca odmiana Forda Fiesta. Słuchajcie, najczęściej szukając taką Fiestkę, słuchajcie, szczególnie jeżeli to będzie na przykład auto jeszcze z Polski pochodzące, z polskiego salonu, to najczęściej jest to jeden trzy, ośmiozaworowiec, sześćdziesięciokonny. Była jeszcze odmiana siedemdziesięciokonna, ale ona występuje naprawdę rzadko. Oprócz tego były jeszcze inne oczywiście silniki benzynowe. jeden dwadzieścia pięć, który Wam zdecydowanie bardziej polecam. Uważam, że jest to jednak nowocześniejszy silnik i lepszy. Były też oczywiście mocniejsze silniki jeden cztery, chyba nawet jeden sześć w takiej wersji bardziej sportowej. No i oczywiście był też diesel, na przykład jeden cztery. Ale chyba te diesel teraz to już jest, jeszcze te co jeżdżą, to jest rzadkość i nie wiem do końca, czy warto w nie wchodzić. My tu mamy właśnie jeden trzy Duratec, słuchajcie, Duratec i nie mylić tego ze starym jeden trzy, który był we wcześniejszych Fiestach, czyli w Escortach, czy w Orionach jeszcze. To jest już inny silnik. Często one są mylone, to jest już inny silnik.
Jest to konstrukcja nowsza. Czy ona jest konstrukcją lepszą, to nie wiem, ale jest konstrukcją nowszą. Jest to silnik niewysilony, niewysilony, też jak powiedziałem, silnik pojemności jeden trzy. Mamy zaledwie sześćdziesiąt koni, także też nie wyciśnie to z niego dużo, co mogłoby sugerować trwałość tego motoru. Ja mam tutaj autko z przebiegiem stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, ale też miałem do czynienia z takimi Fiestami, które miały troszeczkę więcej. No i do tej pory jakoś z tymi silnikami jest w miarę okej, no ale wiadomo, to zależy wszystko jak się trafi, jak było użytkowane, czy trasa, czy miasto i tak dalej. No różnie z tym, prawda, bywa. Sam Ford rzeczywiście nie jest jakiś tutaj bardzo skomplikowanym silnikiem. Z takich uwag, słuchajcie, jak powiedziałem, czterocylindrowy, co najważniejsze, normalne świece, przewody zapłonowe, cewka, napęd rozrządu jest napędzany łańcuchem. Filtr, wszystko jest jakby normalne, jest, nie ma problemu z, jakby z obsługą, do wszystkiego jest dosyć w miarę dobre dojście. To jeszcze taka dobra szkoła, mimo że autko nie za duże, to wszędzie tutaj można dojść. Natomiast ten silnik no nie jest jakiś idealny, a wręcz powiedziałbym, że taki średni, <laughs> wam powiem. Natomiast ma to ma swoje zalety jakieś, nie wiem jakie, ale pewnie jakieś ma. No chyba jednak ma więcej zdecydowanie wad. No dobra, jak już tak by, szczerze mówiąc, jak już rozważacie właśnie Fiestę z takim silnikiem, czy warto kupić Fiestę z takim silnikiem jeden trzy, słuchajcie, nie no, można, można, tak, znaczy ich jest po prostu najwięcej, więc nie ma co się z drugiej strony bać tego silnika, bo to nie jest silnik obciążony jakimiś wadami, takimi typu, nie wiem, pękające korbowody, panewki czy coś takiego. Nie, te silniki naprawdę dobrze jeżdżą, naprawdę są długotrwałe, bo no mówię, one nie są jakieś wysilone, zbudowane są w sposób tradycyjny, czyli po prostu no, natomiast ich sama konstrukcja jest typowo Fordowa, czyli musieli coś pochrzanić, zakręcić, jak to Ford. Na przykład z taką wad takiego tego rozwiązania, słuchajcie, owszem, rozrząd jest na łańcuchu i to jest rozrząd bardzo długowieczny. Powiem szczerze, że o tym, żeby coś było nie tak z tymi łańcuchami, to się bardzo rzadko słyszę. Zdarzały się pęknięcia już przy większych przebiegach, albo, albo może też przy starszych rocznikach. Tam są, wiecie, jeżeli się znacie, to łańcuch chodzi po takich prowadnicach plastikowych i zdarzały się pęknięcia tych prowadnic. To się zdarzało. No i właśnie to rodzi problem przy tym wtedy silniku. Dlatego, że Ford, geniusze z Forda, wymyślili sobie coś takiego, że rozrząd idzie jakby w bloku silnika. Nie ma czegoś takiego jak pokrywa rozrządu. Więc jeżeli byście mieli takie nieszczęście i coś z tym rozrządem było, to jego naprawy są astronomiczne i często mogą dojść do niemal równości wartości samochodu. Tak, dlatego że żeby wymienić tu rozrząd, oprócz tego, że się zdejmie górną pokrywę zaworów, trzeba ściągnąć miskę olejową, dlatego że miska olejowa jest jednocześnie dolną obudową rozrządu. A żeby ściągnąć miskę olejową, trzeba w tym samochodzie wyjąć skrzynię biegów. Genialne, po prostu geniusze z Forda, po prostu no oni potrafią naprawdę zawsze coś wymyśleć, słuchajcie. I to są na przykład takie rzeczy, których trzeba się bać. Tutaj jest jeszcze na przykład silnik krokowy, ale wymiana takiego silnika krokowego też nie jest za łatwa.
Nie jest może jakoś bardzo skomplikowana, ale na przykład wymaga zdemontowania kolektora dolotowego. Też super <laughs> na przykład pomysł, prawda? No ale to są takie może y, przypadki, ale też na przykład silniki krokowe często się zdarzają. Często się zdarza, że trzeba wymienić silnik krokowy, także dochodzi. Także trzeba mieć na uwadze, że ten silnik prosty, ale czasami jak trzeba coś zrobić, bo niektóre rzeczy są na przykład łatwo dostępne. Czy jakiś tam czujnik wałka, czujnik temperatury, yy, mówię, przewody, to chociaż na przykład świece są dosyć trudno dostępne. One są tu z tyłu tak pod kątem wkręcone, nieprzyjemnie, nie, nie widać, co się robi. Natomiast trzeba mieć yy, uwagę na tym, że naprawa tego samochodu czasami może być droższa niż innych aut z tego segmentu, bo ta budowa jest trochę specyficzna. Poza tym silnik średnio spalający ani mało, ani dużo, e, mający swoje bolączki, e, nie mający kompletnie dynamiki, nie mający kompletnie mocy, nie zapewniający temu autowi właściwie żadnych osiągów. E, To potem sobie jeszcze zobaczymy. No ale jeżdżący, tak? Odpala, jeździ, już swoją robotę robi, w sumie o co chodzi, to tylko Fiesta. Tutaj ładny poliftowy egzemplarz. I zanim sobie przejdziemy jednak do przodu, nawet pokrótce zobaczmy sobie tylko z tyłu, jak w takiej Fieście. Słuchajcie, teraz na przykład tak ciekawostka Ford Fiesta. Mi się nie, to rozwiązanie podoba. Otwar- mamy otwarty samochód z pilota, sobie otwieramy samochód, ale żeby otworzyć bagażnik, mamy tutaj dodatkowy przycisk. Bagażnik, powiem Wam, no taki jak w tej klasie. E, dosyć, nie, nie jest jakiś duży ten próg, nie jest może długi, jest dosyć głęboki, w miarę wysoka jest ta, chociaż tutaj się to zwęża, ze strony również ta kanapa jest pochylona, żeby po prostu było jakieś miejsce dla pasażerów, tak samo z tej strony się troszkę tego, także wyżej już jest nie, ale, ale ta przestrzeń jest dosyć równoległa, równomierna, także łatwo je, no takie auto na codziennie do pracy, wrzucenie czegoś, wrzucenie po prostu jakichś, jakichś zakupów, plecaka, jakiegoś może drobnego sprzętu, nie ma problemu. Jeżeli chodzi o wsiadanie do tyłu, jakbyście mieli na przykład kogoś na dowożenie do pracy, to pierwsza opcja, jeżeli to jest ktoś dorosły, te drzwi dosyć się szeroko otwierają, to jest ich zaleta. Miejsca, ja mam odsunięty pod siebie fotel, tak na metr mamy dziewięćdziesiąt, z tyłu miejsca jest tyle, tak więc widzicie średnio. Ja spróbuję tu zrobić, e, usiąść sam ze sobą, ten słowny, no, zobaczcie na ile to jest w ogóle możliwe. Ho, ho, ho. Słuchajcie, e, spróbuję, nie no, spróbuję. Okej. Patrzcie, no nawet mi się udało, wam powiem, ale jakbym tak siedział, to kierowcy bym wbijał po prostu kolana w plecy, raczej nie byłoby dla niego przyjemne, więc raz musiałbym usiąść w takim rozkroku. Kurczę, nie jest tak źle, siedzi się pionowo, ale da radę. Da radę usiąść, yy, no ale szału nie ma. Jeżeli wozicie z tyłu dzieci, no to oczywiście nie ma w tym problemu. Sam fotelik też nie miesza. Teraz, jeżeli to jest taki fotelik wcześniejszy z bazą, no to o, teraz może, okej. No dziecko tyle ma miejsca na nogi. Przy starszy, no, starszych dzieciach, kiedy jest fotelik troszkę już inny, myślę, że też nie będzie problemu. Fotel jest co prawda cienki dzięki temu, no ale jest to miejsce na nogi, więc tutaj chyba Fiesta się spisze. Jeśli chodzi o wyposażenie, to te Fiesty no, nie są jakoś super wyposażone, więc jeżeli będziecie mieli już elektryczne szyby, to już jest naprawdę Dużo. Ręczny jest tutaj zwykły i to jeszcze są te czasy, kiedy nie było elektrycznych ręcznych. Tak wygląda deska rozdzielcza. Tu mamy fajny egzemplarz z taką niebieską deską. Podoba mi się, wiesz, wiecie, szczególnie jak są takie autka właśnie tego segmentu B, może C, A, no szczególnie takie A B. No to lubię, jak są właśnie kolorowe tapicerki. Tu jest taka ładna tapicerka, deska w kolorze. Fajnie to wygląda w takim samochodzie. To samochodzie, one dobrze, jak są takie bardziej trochę rozweselone od tych samochodów takich wyższych, które powinny być limuzyn, które powinny być rzeczywiście może bardziej stateczne. Te małe samochodziki fajne, jak one są takie bardziej wesołe. Dobra, słuchajcie, zasiadamy sobie w takiej fieście. Zobaczmy sobie. Siada się fajnie, wygodnie. Nie ma problemu z wsiadaniem. Ta klamka jest tutaj duża, wygodna, słuchajcie, jest naprawdę za co chwycić. W odpowiednim miejscu też jest ta rączka. To jest takie miejsce instynktowne, tak? Sobie tu bierzemy. Regulowanie lusterek jest przeważnie ręczne, chociaż pewnie były jakieś z elektrycznym. To jest takie, to chodzi średnio i trzeba uważać, bo często na przykład te gumki, tu jest taki plastikowy, taki plastik, taki plastikowy pierścień jest pod tą gumką i to lubi pękać i wypadać. Tu mamy taką, o wiecie, to jest już poliftówka, więc troszkę są takie ładniejsze zegary, z innym wyświetlacz taki na środku większy. No ta poliftówka się, powiem wam, zmieniła na plus. Poprawili zwłaszcza deskę rozdzielczą i jest na pewno fajnie. Zobaczcie, przycisk od światła jest na miejscu. Tu jest ten przycisk od, to jest takie dziwne, no ale okej. Nawiewy nie mają zamykania dodatkowego, no ale mają, są w pełni regulowane. Dodatkowy nawiew nie wiadomo dokąd, jak zwykle. Co tu jeszcze? Regulacja świateł. Manetki normalne, chociaż oczywiście jak to we Fordzie coś musi być popitulone, ale o tym za chwilę. Zrobili taką małą półeczkę i to jest plus. Plus za to, że jest, minus za to, że ona jest taka dziwna, bo tutaj jest pod górkę, więc to jest, jest bardzo płytka i pod górkę. No ale dobra, dali, dali, dobra. Nie, słuchajcie, starali się. Nie za bardzo im wyszło, ale się starali. Taka mała półeczka tutaj też, żeby coś sobie położyć. No, dobrze by było coś miękkiego tu położyć. Nawiewy na środku, tak samo jest niezbyt zamykane, ale, ale jest ok. Ja wam powiem, że jest, jest ok. Słuchajcie, są też kieszenie w drzwiach, nie za duże, jakieś takie miejsce, nie wiadomo na co, tu nie wiem, co tu można włożyć, jaką, jaka butelka by tutaj weszła, <laughs> nie wiem. No ale, ja, ale chcieli, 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 prawda? Pod lewarkiem zmiany biegów też jest taka mała, mała półeczka, że można coś sobie położyć. Fajną rzeczą jest, wiecie co, ten element we Fiestach. To jest fajne, bo no tu jest, to jest jako popielniczka, ale to też może służyć jako cup holder. Więc to jest super. Tu jest uchwyt, troszkę może dziwny jest, ale jest. Zapalniczki, ta półka jest duża, głęboka. I to jest fajne, bo tu można nawet sobie włożyć telefon na przykład. O, zaraz sobie sprawdzimy. Ja tak robię, wiecie, jak jadę taką Fiestą, to tutaj sobie kładę telefon. A więc jest spoko. Lewarek biegów, no on ma z taką gumą zawsze występuje. Te lewarki są takie, ja wam powiem, że średnie. Te biegi pracują tak W tym egzemplarzu z oporem, w innych egzemplarzach tak raczej lżej mi się wydaje chodziły. Dosyć nie jest jakaś super precyzyjna skrzynia biegów, taka średnia bym powiedział. Nie, że jakoś ciężko chodzi, nie można to, wiecie, nie jest to poziom Yugo albo zastawy czy czegoś w tym rodzaju. Natomiast y, rzeczywiście y, nie jest to aż tak precyzyjna skrzynia biegów jak w innych y, autach. Trzeba ją sobie troszeczkę wyczuć i troszeczkę chodzi z oporem. Dla pań myślę, że troszkę taka, no to jest minus. Bajecznie prosta obsługa konsoli. No już chyba prościej się nie da, prawda? Obieg wewnętrzny, klimatyzacja. Mm, ona rzadko występuje, ale się zdarzały. Fiesty już te poliftowe już z klimą były. No najprościej jak się da, prawda? Zimno, ciepło, wentylator czterobiegowy i kierunki nawiewu. No prościej się tego nie da zrobić. W poliftówce mamy już fajniejsze znacząco radio. Przede wszystkim jest C D, a nie kaseta. Bo w tej przedliftowych to była kaseta, jeszcze było takie radio na trzy dzielone, którego w ogóle nie szło zamienić na jakieś normalne radio w dzisiejszych czasach. Więc tutaj jest już normalne radio, takie a la Ford Mondeo, coś takiego. Z, prawda, z C D, podgrzewania. Nie, no jest, jest, jest już zupełnie inaczej, tak? Jest już zupełnie inaczej. Jeszcze schowek głęboki, z takim nawet ma tam takie miejsce, widzę, żeby dokumenty coś włożyć. Leciutki bardzo, to plastik, no wiadomo, to takie są autka, ale to, to chodzi fajnie. No powiem, że to chodzi fajnie i lekko. Jest po prostu w takiej Fordzie y, przyjemnie. Ja powiem, że jest, że jest przyjemnie. Jeszcze wam pokażę, o, jak się zapali stacyjka. Tak to wszystko wygląda. Tak pali nam nasza Fiestka. No i co? Myślę co, jedziemy na przejażdżkę i opowiem wam, jak się jeździ takim Fordem. Ok, słuchajcie, odpalamy sobie naszą Fiestę i wyruszamy w podróż. Oczywiście zapękamy, zamykamy pasy. Zapinamy pasy. Pasy, nie, tu się wszystko fajnie, lekko. To jest takie auto przez, naprawdę na miasto. Auto, które zostało zaprojektowane do tego, szybko, szybko wsiąść i jechać, żeby nie sprawiało nam problemu, żeby nie było to światełka, żeby nie było to trudne jakoś, tak, żebyśmy nie mieli jakiegoś problemu z tym, że ciężko się wsiada. Nie, tu się wsiada to, to trochę na taki stołek. To trzeba przyznać, że na razie będziemy jechali powoli, bo mamy drogę jaka jest, jest zima, jak widzieliście. W moim powiecie nie praktykuje się odśnieżania. Tutaj to naprawdę prawie jak w Finlandii mamy. Słuchajcie, łatwo się rusza, lekko. Trzeba przyznać, że to jest takie autko na miasto. Naprawdę, że yy, jeżeli dojeżdżacie do pracy gdzieś po mieście albo pod miastem, mieszkacie na przykład niedaleko, kilka, kilka, kilkanaście kilometrów maksymalnie uważam. Yy, mówię, jeździcie z jakichś na przykład przedmieść, yy, z jakiejś wioski pod miastem, dojeżdżacie do pracy albo coś takiego. Szukajcie jakiegoś małego auta, które będzie tanie w zakupie, proste w budowie, nie będzie przysparzało wam jakichś trudności w jego utrzymaniu, jakiegoś ryzyka, które może spowodować na przykład wysokie koszty. Fiesta z silnikiem jeden trzy jest naprawdę autem do rozważenia. Mimo że to Ford. A słuchajcie, ja nie jestem miłośnikiem Forda, żebyście wiedzieli, naprawdę nie jestem miłośnikiem Forda, dlatego też myślę, że ten test jest w miarę obiektywny. Yy, Nie jestem miłośnikiem Forda, nie lubię za bardzo Fordów ani jako pod względem ich mechaniki, naprawy, ani też jako jazdy. Natomiast no, miałem okazję pojeździć takimi trochę Fiestami i przyznaję, że taka Fiesta ma swoje zalety. Nie jest to auto oczywiście idealne. To nie jest tak, że to jest numer jeden, jeżeli chodzi o segment B według mnie. Natomiast na pewno czym ona się na tle może ta konkurencji najpierw odznacza Fiesta, jest dosyć autem pojemnym. Na pewno jest dużo miejsca w środku. Jeżeli byśmy na przykład to porównali do Yarisa, to Yaris jest bardzo malutki w środku z tamtych lat. Natomiast rzeczywiście tutaj jest dużo miejsca. Mamy wrażenie, jakbyśmy jechali troszkę większym samochodem niż z segmentu B, co myślę, że wam pokazywałem, że bez problemu idzie na przykład zająć miejsce nawet z tyłu na jakiś krótki czas oczywiście, żeby dojechać, no ale da się, da się, da się. Jeżeli na przykład takie auto używacie właśnie gdzieś na, na przykład, no i po drodze zawozicie też dzieci do przedszkola czy do szkoły, też ten samochód się spisze. Teraz jedziemy po drodze gruntowej, która co prawda jest przykryta lekko śniegiem. Jadę powoli, no mniej więcej trzydzieści kilometrów na godzinę. Natomiast no, jakoś się autko spisuje. Słuchajcie, tu są czternastki jeszcze koła, małe koła, małe opony, ale dosyć wysokim jak na obecne czasy profilu sto siedemdziesiąt pięć na sześćdziesiąt pięć, więc to też powoduje, że takie właśnie jakieś nierówne drogi, albo właśnie jeżeli macie taką drogę, no czasami musicie gdzieś dojeżdżać, bo mieszkacie gdzieś na przykład w jakimś osiedlu nowym, gdzie wasza gmina jeszcze nie wybudowała wam utwardzonej drogi, tylko dojeżdżacie drogą gruntową, Fiesta też jest do rozważenia, dlatego że jej zawieszenie nie jest może jakieś super trwałe, ale jest zawieszeniem prostym i tanim w naprawie. Tu nie ma drogich elementów, tu nie ma w zawieszeniu niezależnego, jakichś wymysłów dziwnych. Nie, tu mamy z przodu normalnie kolumny MacPhersona, wahacze trójkątne, z tyłu jest belka. Tuleje belki się zużywają i generalnie jeżeli takie auto kupicie, to myślę, że przede wszystkim jedną z pierwszych rzeczy, które będziecie musieli zrobić, to wymiana tylnych tulei belki. Drogą rzeczą są tylne amortyzatory, one są takie dosyć długie, ich koszt, no to standardowa cena to jest około sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu złotych, można czasami w promocji kupić taniej. Mówię oczywiście o jakichś markowych zamiennikach, nie mówię o jakichś tam najtańszych. Tuleje to nie jest droga rzecz. Wszystko jest tutaj do zrobienia, tak samo tuleje z przodu wahacza, łączniki, stabilizatora, te łączniki to padają z przodu, szczególnie te duże tuleje się zdarzają, ale na przykład sworznie i te małe tuleje są dosyć trwałe, tak samo sprężyny. Jeśli chodzi o sprężyny przód, tył, to też nie są jakieś wielkie wydatki, natomiast można się liczyć z tym, że będzie to do wymiany, dlatego że korozja, korozja po prostu już w takim kilkunastoletnim samochodem, gdzie może nam spowodować, że będziemy musieli takie coś zrobić. Słuchajcie, teraz wjeżdżamy sobie na drogę asfaltową. Muszę się rozejrzeć, bo tu mamy takie... I zobaczymy sobie, jak taka Fiesta jedzie na asfalcie. Myślę, że przede wszystkim jedzie ciszej. No, słuchajcie, jeżeli chodzi o to, mówię, autem jeździ się lekko, fajnie się skręca, fajnie się nim parkuje, fajnie się nim manewruje. Jedyne co, te biegi chodzą dosyć tak ciężko chodzi ta, ta, ta wajcha o skrzyni biegów.
Pedały są rozstawione dosyć szeroko. Ma to swoją zaletę, że nie, na przykład w butach zimowych nie naciskamy jednocześnie sobie pedału na przykład sprzęgła i hamulca, ale z drugiej strony na lewo, odkładając tą rękę na lewo od sprzęgła, nie mamy tego dużo miejsca i znowu ten but tam zbytnio nam nie wchodzi. Więc tak to jest zrobione. Ja mam wrażenie, że siedzę naprzeciwko dokładnie kierownicy, czyli nie tak jak było w starszych samochodach, że jestem jakoś przesunięty, nie. Siedzę fajnie i siedzę w odpowiednim miejscu. Największą wadą, jeżeli chodzi o wnętrze, jeżeli, jeżeli jesteście jacyś wyżsi szczególnie, a mnie to na przykład boli, jest tutaj ta konsola na środku, którą wam wcześniej pokazywałem. Ona jest bardzo szeroka i przy dłuższej jeździe, często kiedy ja sobie prawą nogę, prawe kolano opieram sobie, prawda, o tą konsolę w innych samochodach, tutaj ona, ona jest jeszcze dodatkowo bardzo taka, yy, nie jest obła, tylko jest ścięta yy, linia tego plastiku i on wbija mi się po prostu w kolano i zadaje mi ból. Nawet kiedyś miałem takiego shortsa przy okazji innej Fiesty, że to jest auto, które zadaje ból i naprawdę jadąc trzydzieści kilometrów to, i sobie opierając tę nogę, to auto zadaje mi ból, więc muszę tą nogę non stop trzymać pionowo, co jest po prostu niewygodne. I to jest, dlatego mówię, że uważam, że to nie jest autko na dłuższe trasy, ale pewnie wiem, zaraz się znajdą tacy, którzy powiedzą, że nad morze tym jeżdżało w góry. Nie, no pewnie, że się da, nie mówię, że nie. Fiesta, o, teraz będziemy się mijali z kimś, słuchajcie, także mówię, łatwe autko do jazdy. Polecam je paniom, polecam je osobom, które teraz zdały prawko, dlatego że tym samochodem nie zmęczycie się jeżdżąc i szybko je opanujecie, jeżeli chodzi o jazdę. To są jego takie, myślę, że największe zalety. Łatwo się tym parkuje, jest naprawdę zwrotny samochodzik, mimo że oczywiście nie ma żadnych czynników cofania, ale są bardzo duże powierzchnie przeszklone, także wszystko dookoła idealnie widzimy. Z dziwności Forda kolejnych, które się da, to na przykład te manetki są, one są dosyć w zasięgu, one są dobrze umiejscowione, tylko co jest idiotyczne, zobaczcie, pierwsze co, jak zawsze wsiada się do takiego Fiesty, to przyzwyczajenie z innych samochodów jest takie, że po prostu jak chcemy sobie spryskać szyby, to sobie ciągniemy do siebie tą prawą manetkę, tą prawą manetkę. No zawsze w większości aut, chyba nie wiem, dziewięćdziesiąt procent samochodów tak ma. We Fordzie, pociągając do siebie prawą manetkę, uruchamiamy tylną wycieraczkę. Genialne. Żeby spryskać sobie przednią szybę, musimy nacisnąć sobie taki przycisk, który zazwyczaj w innych samochodach jest albo przyciskiem od komputera i wtedy dopiero y, spryskują nam się przednie szyby. Dziwne. No ale okej, do wszystkiego można się przyzwyczaić. No dobra, każda auto, każda marka ma jakieś swoje wynalazki. Ford ma ich szczególnie dużo, uważam. <clears throat> Jak teraz może słyszycie, w samochodzie nie jest tak głośno, chociaż oczywiście jadę w tej chwili pięćdziesiąt na godzinę, bo no jestem w terenie zabudowanym, a tutaj to lubią stać. Natomiast przy wyższych prędkościach już słychać, nie tyle można nawet słychać do końca ten silnik, bo ten silnik on tak sobie fajnie gwiżdże, ale słychać później po prostu nadkola, szczególnie jeżeli jedziemy po mokrym asfalcie, to to co po prostu jest zabierane spod kół, no to słychać, tak? To, to te wygłuszenia tutaj nie są jakieś rewelacyjne, na pewno, dlatego też myślę, że jazda z większą prędkością nie jest zbyt przyjemna Fiestą, powiem szczerze, tak uważam. No dobrze, yy...
Hamulce są jakie są, zazwyczaj tu występują z tyłu bębny o takiej normalnej budowie. Natomiast te bębny trzeba sobie z tym liczyć, że jeżeli przyjdzie coś robienia z tyłu w hamulcach, w takiej Fieście, to te bębny są osadzone razem z łożyskami i te łożyska na pewno będą wtedy też do wymiany, to też zwiększa koszt, bo po prostu w aucie kilkunastoletnim, czy no, albo jak długo nie było ściągane, albo jak w ogóle jeszcze to nie było nigdy robione, to nawet w takim aucie, które nie ma jakiegoś dużego przebiegu, to po prostu no, tego się nie da ściągnąć, tylko to pójdzie wszystko na siłę, to się wszystko rozleci. Ale to ceny, ceny podzespołów do Forda Fiesty nie są drogie, dlatego że to wszystko nie jest duże. Te na przykład tarcze hamulcowe z przodu nie są wielkie, więc nie są też drogie. No, a są wystarczające jak na wielkość yy, i masę yy, tego yy, samochodziku. Jedną z najlepszych rzeczy według mnie we Fieście to jest to, jak ten samochód się prowadzi. Tutaj można tego, można to rozpatrywać na dwa sposoby, bo są dwie strony tego. Według mnie to rzeczywiście, jeżeli chodzi o prowadzenie, w sensie trzymanie się drogi, jakąś jazdę taką, wiecie, gokardową, w zakrętach ciaśniejszych, jakbyście chcieli troszkę sobie poszaleć gdzieś po jakichś bocznych drogach, lubicie taką właśnie bardziej dynamiczną jazdę, to Fiesta naprawdę dobrze się prowadzi, wam powiem. Naprawdę oni jakoś to tak zrobili, słuchajcie, że ten samochód naprawdę dobrze się prowadzi i kurczę, tutaj to jest lider, lider swojego segmentu, jeżeli chodzi o prowadzenie. Naprawdę jest według mnie to auto tutaj wyróżniające się, jeżeli chodzi o ten element. Niestety nie obeszło się to bez innych konsekwencji, czyli związanych z komfortem. Po prostu to zawieszenie jest twarde i ja wam powiem, że tutaj wszystko czuć. Jak jedziecie po czymś, po jakiejś drodze nierównej, to z jednej strony to tutaj yy, no te opony ratują na wysokim profilu, ale jakbyście mieli taką Fiestę na jakimś małym profilu, to wam powiem, że słabo, naprawdę. Dlatego, że samochód cały czas podskakuje. On jest może tego też raz, że jest lekki, a dwa, że to po prostu to zawieszenie takie jest jednak twarde, to czuć. Jeżeli i ten samochód, jak są taki jakiś nierówny asfalt jest, to cały czas macie wrażenie, że podskakujecie. Jeżeli coś przejechaliście, to wiecie już, co to, co to było. Czuję się, że ten samochód po prostu, takie mam wrażenie, yy, właśnie słowo podskakuje jest chyba, on taki cały czas, coś, coś jak, cały czas robi takie, kurczę, takie, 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 takie kangurki. On jest na przykład bardzo wrażliwy właśnie na jakieś nierówności asfaltu. No, no wszystko to czuć. Coś za coś. Ja wolę, kiedy autko takie miejskie jest bardziej komfortowe, bo uważam, że ono nie musi się wybitnie prowadzić, no ale Ford tutaj miał inny cel, więc to jest taka też uwaga. Może to też zależy od tego właśnie, jest, yy, też zwrócić uwagę na przykład jaką drogą dojeżdżacie sobie, jeżeli chodzi o swoją trasę codzienną, bo o, tutaj teraz to mi będą jechać. Zanim ja się tutaj wykaraskam na główną trawę, jedziemy, słuchajcie, sobie na taką drogę główną i przy przyspieszeniu będzie chwila o osiągach tego samochodu, ale to potrwa. Ale dobra, za tym tirem się już chyba wykaraskam.
No właśnie, i teraz tak, te auto ma osiągi miejskie i to jest chyba najlepsze podsumowanie z tego wszystkiego, co chcę powiedzieć, ale i tak nie do końca. Słuchajcie, silnik ten, właśnie, to nie jest spadkobierca, jak wspomniałem, tych starych silników, a mimo to ma ich, ich brak dynamiki. Słuchajcie, naprawdę jest źle. To powiem Wam, że w porównaniu na przykład do sześćdziesięciokonnej Corsy jeden cztery, no to tutaj to jest po prostu słabo. Słabo, słabo, nie, no jest masakra. Znaczy da się tym oczywiście rozpędzić, bo teraz właśnie próbuję się rozpędzić, no tak się dużo nie rozpędzę, bo przede mną jedzie tir, ale rozpędzanie się, nie ma tej dynamiki ruszenia. Nawet w, czasem jest tak, że na przykład autka słabe mają tak zestopniowaną skrzynię biegów i, i charakterystykę silnika, że potrafią szybko się rozpędzić do niewielkiej prędkości, typu pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt na godzinę. A tu we Fieście tego nie ma. Tutaj po prostu jest, te, ta moc nie ma przyrostu, nie czujecie takiego choćby chwilowego momentu odjechania samochodu. Ta moc przyrasta tak bardzo linearnie i po prostu rozpędzacie się, jedziemy, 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 jedziemy. No nie ma tego odejścia. Ten samochód nie ma, ten silnik nie ma dynamiki i nie ma co się oszukiwać. Na to nie liczcie. Nie ma momentu, nie ma elastyczności jakiejś, po prostu ten samochód będzie wam jechał i tyle. I może to mieć swoje zalety, może ktoś właśnie lubi coś takiego, że on jest taki dosyć delikatny w jeździe. O, to jest, to jest chyba dobre podsumowanie charakterystyki tego silnika. Słuchajcie, no więc yy, taka Fiesta, czy polecam? Chyba tak. Wiecie co? Chyba tak. Mimo że nie lubię Fordów, to Fiesta nie jest głupim wyborem. Jeżeli będzie to ładny egzemplarz, to nie jest to głupi wybór. Nie jest to samochód bezawaryjny. I to wam powiem tak, że musicie, to nie jest tak, że auto to kupicie i będziecie cały czas mieli z nim spokój. Nie, tutaj się drobne pierdoły się naprawdę często zdarzają, uważam. Yy, oczywiście korozja to jest numer jeden. Słuchajcie, to jest Ford, także zwróćcie uwagę na korozję. Polecam wam na moim kanale. Jest przedliftowa yy, Fiesta i jest poliftowa Fiesta właśnie pod względem jak z cyklu, jak rdzewieje. Yy, więc naprawdę na korozję trzeba zwrócić uwagę. To jest Ford, bo ta korozja może już, szczególnie jeżeli chodzi o tył podwozia, może być naprawdę zaawansowana i wtedy naprawdę nie kupujcie takiego samochodu, dlatego że to będzie dla was tylko problem i dajcie sobie spokój z takim samochodem, tym bardziej, że wymagania na przeglądach są coraz, coraz ostrzejsze, tak? Dajcie sobie spokój. Natomiast jeżeli yy, znajdziecie taki egzemplarz, który będzie w miarę zdrowy, w miarę zdrowy, bo nie oszukujmy się, piętnastoletni Ford nie będzie bez pozbawiony kompletnie korozji, warto się za, myślę, że zainteresować, Jeż, dlatego, że ten samochód jest troszkę inny niż na przykład Corsa, on jest troszkę inny niż Yaris, troszkę inny niż Polo. Polo to jest chyba takie najbardziej bliskie Corsy do jazdy. Tu się siedzi troszkę wyżej, tu się siedzi troszkę jak w takim minivanie. Potem bo jeszcze oczywiście był y, Fusion, tak to się nazywało, był jeszcze wyższy, jeszcze bardziej. Natomiast tu już w tej Fieście siedzi się tak właśnie wyżej, troszkę inaczej, ale na mieście to jest spoko, na mieście to jest, to jest, to jest fajne, dzięki temu mamy więcej miejsca w kabinie.
Natomiast nie jest to auto na trasę, więc wszystko sobie skalkulujmy. Jeżeli szukacie auta na dojazdy niewielkich ilości kilometrów, dojazdy po mieście, z przedmieścia i ma być to prosty, nieduży samochód, który na przykład będzie Wam łatwo się parkowało, to jak najbardziej Wam yy, chyba polecam, polecam. Tylko trzeba oczywiście dobrze sprawdzić samochodzik, ale jak mówię, w tym się fajnie, przyjemnie jeździ, ma swoje mankamenty, ma swoje dziwne rozwiązania, ale warto, myślę, że taką Fiestę rozważyć. Chyba to, co chciałem wszystko powiedzieć, już powiedziałem. Mam nadzieję, że będziecie chętnie oglądali tą serię moich testów po filmach. A, ja się przynajmniej trochę wygadam. A ja Was zapraszam na inne filmy na moim kanale. Piszcie, komentujcie, co byście chcieli widzieć, co Was interesuje. No i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!